Siemanko, próbuję nagrać, yy, będę próbował dla Was zrobić ten filmik, który obiecałem, historię zakupów yy, ciągników, jakie były kupywane. Pierwszy raz będę robił taki filmik, więc nie wiem też, czy obraz zgra się z dźwiękiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pierwsze koty za płoty. Wstępną historię już znacie, jakie ciągniki były zakupione, więc teraz po kolei. Yy, był najpierw ten T dwadzieścia pięć, no i wiadomo, no robił się już za mały, więc trzeba było szukać coś większego. <clears throat> No i jeszcze były takie propozycje, żeby kupić po prostu sześćdziesiątkę. No ale ja jako młody przyszły gospodarz, no nie chciałem tej sześćdziesiątki, jakoś nigdy tych ciągników nie lubiłem. No ale summa summarum, no pojechaliśmy. Yy, jeszcze pamiętam, wtedy w gazetach się szukało, w kremikach tak zwanych, współczesna z kremikiem. No trafiła się C czterdzieści jedenaście, pojechaliśmy ją obejrzeć, ale coś tam wyszło, chyba że trzeba byłoby sprzęgło w niej robić. I jakoś tak sceptycznie nastawieni byliśmy, no i nie kupiliśmy tego ciągnika. Chociaż tam on, pamiętam, że nie kosztował dużo pieniędzy, ale nie kupiliśmy. No później yy, w gazecie znów znaleźliśmy Zetora yy, czterdzieści siedem, yy, czterdzieści siedem, osiemnaście, czterdzieści siedem osiemnaście, tak, bez napędu. Też pojechaliśmy go obejrzeć, no ale okazało się, że ten ciągnik był od jakiegoś handlarza, wymalowany farbą, wszystko poukrywane, no i go nie wzięliśmy. Eee, no i potem jakoś tak długo szukaliśmy, nic nie mogliśmy znaleźć. No i trafił się kolejny Zetor sześćdziesiąt siedem czterdzieści osiem. Tak postaram się wam jakoś tam zdjęcia wkleić, nie? Żeby to jakoś było widoczne z internetu. Część zdjęć będzie, które zrobiłem naprawdę, a część zdjęć będzie z internetu. Będę mówił, które. No tu akurat są zdjęcia z internetu, bo wtedy jeszcze nie było tak aparatu pod ręką. No i sześćdziesiąt siedem czterdzieści osiem taki Zetor, no z napędzikiem, no dość fajny ciągnik. No i on już był, był już nawet nam się spodobał, wszystko w nim było ok, był już nawet zaliczkowany. I pamiętam, że jeszcze chodziłem do szkoły i pamiętam, mieliśmy go w piątek odbierać, nie poszedłem do szkoły, nawet z tego powodu, no bo wiadomo. I zadzwonił ten gość, że słuchajcie, no rozmyśliłem się, bo on tam niby miał jakiś nowy ciągnik brać czy coś i tego sprzedawał po prostu, żeby mieć nowy, no i coś tam zadzwonił, że słuchajcie, no nie będę miał nowego ciągnika, ja nie będę miał czym robić i tego nie sprzedam. I pamiętam, że on nam jeszcze listownie tą zaliczkę z powrotem, dodatek czy tę zaliczkę z powrotem oddawał. No i summa summarum nie kupiliśmy, znów nie mieli, zostaliśmy bez ciągnika, już byliśmy zadowoleni, że będzie ciągnik. No i co, no trudno, trzeba było coś szukać dalej. No i znów szukaliśmy dalej, no i tak potem stwierdziliśmy, że takiego Zetora jakoś już nie można było znaleźć, bo to I tego tyle nie, nie było aż tak dużo i ceny. No to stwierdziliśmy, że będziemy szukać M T Z, ale jakoś tak wtedy były bardziej korzystne te ceny. Fakt faktem była taka obawa, że może będzie nam za duży, no ale lepiej za duży niż za mały. No i trafił się M T Z, tylko że osiemdziesiąt, bez napędu. No ale stwierdziliśmy, że to był duży, to będzie duży ciągnik, więc i ten napęd tak nie będzie potrzebny. No i pojechaliśmy go obejrzeć, się okazało, ten ciągnik jest sprowadzony z Niemiec, nawet nie był jeszcze e, zrzucony z lawety. Stał jeszcze na lawecie, przyjechał prosto z Niemiec. No i obejrzeliśmy go sobie. Wszystkie, no był w naprawdę ładnym stanie. W sensie e, lakier to wiadomo, był, e, nie, nie było go można powiedzieć, no ale jeżeli chodzi o stan mechaniczny, był naprawdę bardzo ładnie. I prawdopodobnie miał wstawiony nowy, oryginalny silnik, bo wszystkie blomby, nie blomby na silnikach, wszystko było, nie? No i ten ciągnik został kupiony. No i został kupiony. No i finalnie z tych paru ciągników został wybrany M T Z. A była planowana sześćdziesiątka, tak jak wspominałem. Tak jak wspominałem. Eee, eee, sześćdziesiątka była planowana, a finalnie wyszedł M T Z. No i to oczywiście wyszło na, na plus, no bo wiadomo, co większy, to większy. No i tak się parę lat robiło. Było ok, ale potem wiadomo, przyszły ery yy, bel, belowania, kupiło się belarkę później w końcu. No i tak wychodziło, że tych ciągników, jeden ciągnik by się jeszcze przydał. A druga sprawa, no wiadomo, cały czas był też rozwój ziemi, rozwój bydła, no ale to na razie temat dzisiaj, dzisiejszych ciągników. No i coś trzeba było szukać. No i w dwa tysiące czternastym roku stwierdziliśmy, że trzeba coś kupić. No i w sumie pod uwagę był brany Ursus C trzysta osiemdziesiąt pięć, ale jakoś tak, nie wiem czemu, zawsze jakoś chciałem mieć Jumza. Bardzo mi się ciągniki zawsze podobały, jakoś chciałem mieć Jumza, no i kupiłem Jumza. Co prawda tam niedużo za niego dałem. Wiadomo, tak jak na załączonym obrazku widać, lakieru praktycznie nie miał, no ale miał zdrowy silnik, silny most, tam tylko jedynie trzeba było zrobić czwarty bieg, no ale to jest taki ciągnik, że to nie są jakieś koszty nie wiadomo jakie, więc to skrzynię później tam z czasem naprawiłem, nie? No i był Jums, nie? Był Jums. No i tak się tymi ciągnikami robiło. No trzy ciągniki, jakie by one nie były, ale to już były trzy. Było wygodniej, każdy jakoś tam miał swoją pracę, no było fajnie. Eee, później właśnie w siedemnastym roku doszedł kolejny Jums. Eee, nie był to planowany nabytek, ale była okazja, naprawdę ładny ciągnik, w sensie mechanicznie, bo on tam też, jak widać, jest pomalowany tylko albo podkładowo, ale mechanicznie był naprawdę ok. No i z tyłu były już wsadzone koła od Bizona osiemnaście i cztery na trzydzieści osiem bodajże, więc też już ten uciąg Miał bardzo, bardzo fajny, bardzo fajnie się nim robiło. No i summa summarum może tych ciągników by i starczyło, ale jeżeli chodzi już, chodziło o moc, no M T Z teoretycznie starczał, ale brakowało tego przedniego napędu. Ten przedni napęd no, był potrzebny. No i zapadła decyzja, że trzeba kupić coś z napędem i przede wszystkim większego. No i z początku były plany, kupujemy coś nowego. No i były brane pod uwagę w sumie z nowych ciągników były brane pod uwagę dwa ciągniki. Belarus dwanaście dwadzieścia jeden yy, lub Deutz Fahr yy, pięć sto dwadzieścia chyba bodajże G G S. Yy, no to M T Z miał być tak wyposażony, żeby miał już tura, przedni tuz, tak samo Deutz już miał być wyposażony naprawdę konkretnie. Przedniego tuza, wtura, szerokie ogumienie, pełne felgi, pneumatyczne, no wszystko co tam miało być, wszystko było zamawiane, ale summa summarum do zakupu nie doszło, no bo wiadomo, rozwój był cały czas intensywny i w krowy, i w ziemię, w sensie w dzierżawy, w sensie w dzierżawy, bardziej w inne maszyny. No i stwierdziłem, że to jest na razie zbyt duży wydatek kupować nowy ciągnik. No i gra zmieniła się. Yy, zmieniły się zasady gry i zacząłem szukać używanych ciągników. Yy, I później były brane pod uwagę ciągniki używane. Top trzy, czyli yy, Renault sto dziesięć pięćdziesiąt cztery, Case pięćdziesiąt jeden czterdzieści lub jak już nic z tego nie znajdę, to jakiś yy, Ursus dwanaście dwadzieścia cztery, szesnaście, czternaście, trzydzieści cztery, jakby za w ładnych pieniądzach. No po prostu szóstka, jakaś ładna szóstka. No i obejrzałem parę tych właśnie ciągników, ale jakoś tak z case'a, z renówki, no nic ciekawego jakoś nie trafiło, jakoś tak nie chciało w moje ręce trafić. No i finalnie został znaleziony Ursus dwanaście zero cztery, tak na załączonym obrazku. No i jeszcze taki plus trafił, że był z turem, bo były takie plany właśnie, żeby mm, zakładać tura na Jumza, bo też pola miałem daleko i dwa ładowacze czołowe były mi bardzo wtedy potrzebne. No tutaj trafił się akurat dwanaście zero cztery z turem, więc to dla mnie była opcja rewelacyjna. Wiecie co, tak dla was nagrywam? Mam już dziesięć minut materiału, a ja nawet do połowy jeszcze nie doszłem, więc ten film chyba będzie w trzech albo czterech częściach. Ale to daj, dajcie znać w komentarzach co i jak. Dobra, przechodzimy dalej.